Pęcherze na stopach, zapobieganie i leczenie. Pęcherze na stopach, zapobieganie i leczenie. Bebel na stopie utrudnia chodzenie i boli. Twoje buty powodują tarcia i bolesne pęcherze? Udzielimy Ci dobrych rad, jak zapobiega i leczy pęcherze na stopach. Zastanawiasz się, czy przekłucie pęcherza to dobry pomysł? Wypróbuj skuteczne sposoby na pęcherze na stopach. Skuteczne sposoby na pęcherz na stopie. Na zwykły bebel i otarcia skóry powinien wystarczy plaster z opatrunkiem albo ochronny preparat w sprayu. Gdy pęcherz na stopie jest y i wypełniony pebynem, a skóra wokół niego mocno zaczerwieniona, przekłuj go i jednorazowo lub zwykł, wysterylizowan w spirytusie czy w RZQ. Wtedy pebyn fizjologiczny wycieknie. Resztki mokreska na delikatnie wycisn przez jabowy gazik. Je kreska eli podejrzewasz, kreska e pęcherz ponownie si wypebni, przecignij przez bebel, to nie boli, bawebnian nitka nawleczon na igł krawieck, pozostawiaj kotce nitki poza pęcherzem. Wydzielina SP by nie po niej na zewnątrz. Gdy pęcherz jest niewielki, naklej na niego plaster z opatrunkiem. Jeśli pęcherz się naderwie, przyklej go z powrotem na uszkodzone miejsce. Następnie przemyj skór wokół zranienia wod utleniony lub kreska elemotka kreska ajcym. Cabo zaklej plastrem z opatrunkiem, ale na noc go zdejmij, kreska eby do ranki dociera bo powietrze, sprzyja to gojeniu. Na bardzo rozległe otarcia na bu kreska opatrunek od K kreska ajcy. Oczyszcza on ranę oraz zabezpiecza ją przed zabrudzeniem, infekcji i kolejnym urazem. Opatrunek nie przywiera do ciała, wice zmienia się go bezbolenie. Pod nim rana jest cały czas wilgotna, szybciej się goi, bo mokreska e oddycha, dlatego mniej boli. Opatrunki TS w kilku rozmiarach.
Kiedy przegbu pęcherz na stopie? Zawsze, kiedy to mokre skaliwe, staraj się uniknąć przegbucia pęcherza, płyn, który się w nim znajduje, ma właściwości antybakteryjne i w naturalny sposób chroni uszkodzone ciało, przyspieszając regeneracji skóry. Przegbucie pęcherza drenowanie, mokre skae okaza się konieczne, jeśli pęcherz na stopie utrudnia ci chodzenie i istnieje niebezpieczeństwo jego uszkodzenia i zdarcia. Jak przegbu pęcherz? Zdezynfekuj pęcherz i skór wokół niego wodutlenion lub alkoholem. Do przebicia pęcherza najlepsza będzie jednorazowa igła o redniej, rednicy. Jeśli chcesz zrobić to zwykły pik czy na przykład szpilk, wygotuj je, a potem zdezynfekuj spirytusem. Jeśli to tylko mokre skaliwe, nie zazbaniaj pęcherza plastrem czy opatrunkami, odkryte wygoi się szybciej. Postaraj się jak najmniej uszkodzi skóry pęcherza, podkreska adnym pozorem jej nie wycinaj. Najlepszym rozwiązaniem będzie jej docinicie do uszkodzonego ciała, w ten sposób powstanie naturalny plaster przyspieszający gojenie.